Witajcie, dzieci! Dziś przedstawię wam, jakimi przyrządami posługuje się lekarz i do czego służą. Co to za przyrząd medyczny? Czy wiecie? To stetoskop. Stetoskop przykładamy do klatki piersiowej, pleców, aby osłuchać tony serca, szmery sercowe lub oddechowe. A teraz wiecie, co to za urządzenie? Służy do badania uszu. To otoskop. Badanie jest bezbolesne. Lekarz jedynie delikatnie przykłada otoskop do ucha i ogląda, czy nie ma stanu zapalnego. Czy wiecie, co to jest? Tak, to strzykawka. Strzykawka służy do pobrania krwi lub wstrzyknięcie na przykład szczepionki. Zastrzyk trwa tylko chwilę i jest mało bolesny. Igły są cienkie jak nitka. Nie ma się czego bać. Teraz coś łatwiejszego. Czy wiecie, co to? Tak, to plaster. Używamy go przy skaleczeniach, zadrapaniach, aby uchronić uraz przed kurzem i brudem. Co to za urządzenie? Tak, to ciśnieniomierz. Przyrząd służy do pomiaru ciśnienia. Badanie jest bezbolesne i trwa tylko minutę. Czy wiecie, co to jest? Tak, to tabletki. Tabletki mogą być przeciwbólowe lub mogą być to witaminy w formie tabletek. Popijamy je dużą ilością wody. Czy wiecie, co to jest? To syrop. Syrop często zastępuje tabletki i zazwyczaj jest słodki. Zapraszam na moje pozostałe filmy. Łapki w górę i subskrybujcie. Do zobaczenia. Pa, pa!